Jestem na żywo. Witajcie serdecznie. Chciałem na początku zapytać, czy mnie widać i słychać. Jakbyście dali znać w komentarzu, to bym wiedział, że mogę już startować. O, dziękuję bardzo. Dostaję informację, że już mnie <clears throat> widać i słychać, więc zaczynam. Witam Was serdecznie. Bardzo Wam dziękuję za liczne pytania. Te pytania mnie inspirują do przygotowywania kolejnych live'ów, jak również jakichś nagrań z operacji. Chciałbym pozdrowić wszystkich i zapytać, czy są tutaj może moi pacjenci. Jeśli tak, to też dajcie znać w komentarzach. Temat dzisiejszego live'u, czy operacje zatok przynosowych wystarczą na całe życie. Jest to temat, do którego zainspirowali mnie pacjenci, którzy pytają w gabinecie właśnie o coś takiego. <clears throat> I często dostaję takie pytania od pacjenta w gabinecie: panie doktorze, a jaką ja mam gwarancję na to, że będzie spokój? I pierwsze, co odpowiadam, to to, że generalnie w medycynie nie używamy takiego słowa jak gwarancja. Dlatego, że no, na zdrowie gwarancji nikt nie jest w stanie dać. My w medycynie posługujemy się określeniem wyleczalność czy procent wyleczalności i to jest dokładnie policzone, ponieważ naukowcy publikują prace naukowe gdzie zbierają jakąś grupę pacjentów i analizują samopoczucie przed i po zabiegu i potem liczą dokładnie, jaki jest stopień zadowolenia i poprawy u pacjenta. Jeżeli chodzi o operacje endoskopowe zatok, bo stricte o tych operacjach mówię, to ten procent wyleczalności na podstawie publikacji medycznych jest bardzo wysoki, jak na możliwości medycyny. Mianowicie prace, które przeglądałem, one oceniają skuteczność 92 do 95%. Ta skuteczność jest określona jako znaczna poprawa lub ustąpienie dolegliwości. Więc jeżeli chodzi o operacje endoskopowe zatok, to gwarancja to nie jest dobre słowo, natomiast wyleczalność to sięga nawet 95% przypadków. Więc w związku z tym metodę endoskopową zatok traktujemy jako bardzo skuteczną metodę i w obecnych czasach uważa się, że jest to tak zwana metoda z wyboru do leczenia chorób zatok przynosowych. Co powoduje taki stopień wyleczalności? Dlaczego jedne choroby zatok mogą mieć gorszy procent wyleczalności, inne lepszy? To zależy przede wszystkim od rodzaju zapalenia zatok. I ten rodzaj zapalenia zatok de facto może nam już dać informację, czy pacjent będzie miał spokój do końca życia, czy ten okres będzie krótszy, czy na przykład kiedyś w przyszłości nie trzeba będzie tego pacjenta ponownie operować. I są jakby dwie główne grupy pacjentów, gdzie są te różne okresy wyleczalności. I najlepsza grupa pacjentów z najlepszym przewlekłym zapaleniem zatok przynosowych to są pacjenci, którzy mają zaburzenia anatomiczne w obrębie nosa i zatok przynosowych. Te zaburzenia anatomiczne najczęściej są zaburzeniami wrodzonymi, czyli po prostu taką urodą pacjenta. Natomiast rzadziej są to zaburzenia związane z jakimś urazem nosa czy twarzoczaszki, I one, te urazy zmieniają tą anatomię. Więc pacjenci z zaburzeniem anatomicznym rokują najlepiej, czyli jeżeli wykonamy u takiego pacjenta zabieg, który poprawi tą anatomię, czyli wykonamy korektę przegrody nosa i naprawimy jakieś anatomiczne struktury blokujące naturalne ujścia zatok, to taki pacjent ma bardzo dużą szansę mieć już święty spokój do końca życia. Oczywiście też nie możemy dać gwarancji na to. Dlaczego? Dlatego, że my nie wiemy, jaka będzie przyszłość tego pacjenta. My nie wiemy, czy on się nie rozchoruje na jakieś inne choroby, czy nie dostanie alergii, czy nie zachoruje na przykład na zapalenie eozynofilowe błony śluzowej, czy będzie funkcjonował w jakimś bardzo zanieczyszczonym środowisku. No tego nie wiemy, więc nie jesteśmy w stanie na 100% powiedzieć, że tego nie będzie. Ale zaburzenia anatomiczne to jest bardzo duża szansa, że zoperujemy pacjenta i będzie święty spokój. Pacjent będzie się czuł świetnie, nie będzie musiał przychodzić na kontrolę. Druga grupa pacjentów to są pacjenci, którzy mają przewlekłe zapalenie zatok, ale z takimi zaburzeniami zapalnymi, można powiedzieć, błony śluzowej. I w tej grupie pacjentów to są pacjenci z zapaleniem zatok eozynofilowym albo z takim zespołem NARES, są pacjenci z polipami, są pacjenci z polipami z astmą i są pacjenci z tak zwaną triadą aspirynową. I zacznę może od tych ostatnich grupy pacjentów, czyli pacjenci z triadą aspirynową. To jest najgorsze zapalenie zatok i tutaj w tym przypadku jest bardzo prawdopodobne, że taki pacjent będzie kiedyś wymagał reoperacji. Pacjenci z astmą aspirynową, czyli z tym zapaleniem zatok z polipami, im te polipy odrastają, oni muszą regularnie przyjmować leki donosowe, czasem sterydy ogólne i tacy pacjenci wymagają <clears throat> stałej kontroli i czasem zdarza się tak, że nie jesteśmy w stanie opanować rozrostu tych polipów <clears throat> lekami i mówimy pacjentowi, wie pan co, no trudno, musimy jeszcze raz się spotkać na stole operacyjnym. Jest jakaś nadzieja dla tych pacjentów, ponieważ wchodzą te tak zwane leki biologiczne coraz powszechniej do medycyny. Tutaj w przypadku chorób właśnie zatok przynosowych, czyli zapalenia z polipami. One są już w zaawansowanych fazach badań klinicznych, więc prędzej czy później one będą dostępne i będą wspomagać w leczeniu tych najtrudniejszych pacjentów. Jeżeli mamy pacjenta z samymi polipami, ale bez tych współistniejących schorzeń, no to zwykle tutaj łatwiej panujemy nad ich polipami, nad tymi rozrostami. Jest grupa pacjentów, którzy mają polipy w zatokach i współistniejącą astmę oskrzelową. To są pacjenci troszkę trudniejsi i wymagający częstszych kontroli i czasem dłuższych okresów stosowania miejscowych leków przeciwzapalnych, czyli mówiąc w skrócie tych miejscowych sterydów. Więc rodzaj zapalenia zatok jest ważny w rokowaniu, czyli jest ważny w odpowiedzi na pytanie, czy wystarczy taka operacja na całe życie, czy jest ryzyko, że kiedyś trzeba będzie znowu operację powtórzyć. Kolejnym punktem, który jest również bardzo ważny, <clears throat> żeby móc przewidzieć przyszłość, to jest rodzaj zabiegu, jaki wykonujemy na zatokach. Dlatego, że jak już wspominałem we wcześniejszym live'ie, powszechnie te operacje endoskopowe nazywa się FES. Ale FES oznacza tylko i wyłącznie tyle, że jest to operacja endoskopowa zatok. Natomiast jest dużo rodzajów i zakresów tej operacji i właśnie te zakresy mają znaczenie w wyleczalności, w rokowaniu. I o co tak naprawdę chodzi? <clears throat> No, na przykład, jeżeli mamy tego najgorszego pacjenta, czyli pacjenta z astmą aspirynową, czyli w tym współistniejącym zapaleniu polipowym zatok, uczuleniu na aspirynę i astmie. To są tacy pacjenci. To tutaj w tym przypadku powinno się zrobić najbardziej rozległy zabieg. On się nazywa Full House FES i również operacja DRAF 2, DRAF 3, czyli najszersze możliwe anatomiczne otwarcie zatok. Dlaczego taka operacja, dlaczego takie szerokie otwarcie zatok? No bo po pierwsze, żeby dostało się jak najwięcej powietrza do tych zatok, dlatego że chorzy z takim zapaleniem, oni zawsze będą mieć jakiś większy czy mniejszy obrzęk w obrębie tych zatok. A dwa, niezwykle ważna rzecz, żeby leki stosowane donosowo, tak żeby gasić to zapalenie, panować nad tym, żeby one się dostały jak najgłębiej do zatok. Więc im mamy większe otwory, tym więcej tego sprayu albo tego płynu do płukania ze sterydem dostanie się do zatok i będzie to działanie przeciwzapalne i przeciwko rozrostowi tych polipów. Więc generalnie, jeżeli mamy pacjentów, którzy mają zapalenie zatok z polipami, czy z samymi polipami, czy pacjenci z polipami z astmą, to ja zawsze rekomenduję, żeby wykonać operację tak zwaną full house FESS, czyli maksymalne otwarcie i szerokie zatok przynosowych. Jeśli chodzi o pacjentów, których na przykład reoperujemy, to tutaj też jeżeli raz pacjent zarósł z powrotem, czy polipami, czy jakimiś zmianami zarostowymi, no to należy drugą operację wykonać szerszą niż pierwszą, czyli wchodzimy właśnie w zakres tych operacji DRAF 2B lub DRAF 3. Jeżeli mamy pacjenta, który ma zapalenie wszystkich zatok, ale na przykład mamy zmiany anatomiczne i nie obawiamy się tego, że te zapalenia będą nawracać, no to też ja się staram zawsze otwierać wszystkie zatoki przynosowe, ponieważ daje to po prostu najlepsze długoterminowe efekty. Więc rodzaj operacji jest bardzo ważny. Co jeszcze jest ważne? Jeżeli <clears throat> mamy pacjentów z zapaleniem zatok i chcemy właśnie, żeby rokowania mieli jak najlepsze, czyli żeby jak najdłużej, a może i do końca życia mieli święty spokój, to też bardzo ważną uwagę zwracamy na przegrodę nosową, bo jeżeli mamy skrzywienie przegrody nosowej, ona może być skrzywiona w różnych miejscach i jeżeli widzimy takie skrzywienie i widzimy, że ono ogranicza dostęp i powietrza, i ewentualnych leków do zatok, to powinniśmy razem przy operacji zatok wykonać również tą operację przegrody nosowej. Więc zwracam na to uwagę. To samo zwracam uwagę na wielkość i blokadę nosa przez małżowiny nosowe dolne, ponieważ one również mogą zaburzać ten przepływ powietrza, czy ewentualnie dystrybucję tych sprayów donosowych i też jednoczasowo przy okazji operacji endoskopowej zatok my powinniśmy zmniejszyć te małżowiny nosowe dolne. Więc Bardzo ważna rzecz, ponieważ to jest jakby kluczowy etap leczenia, czyli operacja musi być dostosowana do rodzaju zapalenia, tak żeby efekty tej operacji były dla pacjenta odczuwalne jak najlepsze, jak najdłuższe w przyszłości lub nawet do końca życia, żeby mieli święty spokój. Kolejna ważna rzecz, żeby utrzymać jak najdłużej prawidłowy stan zatok, to są tak zwane kontrole pooperacyjne i późne kontrole pooperacyjne. O co chodzi? Jeżeli mamy tych pacjentów z tym najlepszym rodzajem zapalenia zatok, czyli ze zaburzeniami anatomicznymi, to bardzo ważne jest to, żeby w okresie wczesno-pooperacyjnym, żeby regularnie przychodzili na kontrolę, tak żeby te zatoki zagoić i żeby zminimalizować ryzyko zarośnięcia takiego naturalnego ujścia zatok, które otworzyliśmy przy operacjach. Dlatego, że tam są bardzo wąskie przestrzenie i o te wzrosty nie jest tak naprawdę trudno. Więc pilnujemy tego pacjenta bezpośrednio po zabiegu, kontrolujemy, czyścimy ten nos, przepisujemy leki, aż zostanie to wszystko zagojone i wtedy widzimy, że już wszystkie ujścia są drożne, wszystko jest prawidłowo, wzrostów nie ma. Ja lubię jeszcze takiego pacjenta w długim terminie, przynajmniej tam za pół roku, za rok jeszcze raz zobaczyć. Jeżeli widzimy, że jest wszystko świetnie, że błona śluzowa jest zdrowa, różowa, wilgotna, no to wiemy, że to są zmiany anatomiczne, to mówimy pacjentowi, jak będzie coś dolegało, to proszę przyjść, ale już takich okresowych, regularnych kontroli nie musi pan mieć. Natomiast jeżeli mamy pacjenta, który ma to niefajne zapalenie zatok przynosowych, czyli zapalenie zatok przynosowych z polipami, to taki pacjent musi mieć wieloletnią obserwację. Taki pacjent musi się sam pilnować, żeby brać regularnie donosowe leki sterydowe albo w formie sprayu, a najlepiej w formie takich płukanek do nosa, gdzie do tej wody z tym proszkiem dolewamy jeszcze steryd, ponieważ dystrybucja sterydu po wodzie jest najlepsza, ponieważ najdalej do zatok to dochodzi. Więc Pilnowanie się pacjenta samego siebie, okresowe wizyty w gabinecie celem oglądnięcia pod kontrolą endoskopu zatok przynosowych, ocenie, czy jest jakiś obrzęk, czy zaczynają się tworzyć polipy, dlatego że na wczesnym etapie tworzenia się polipów, jeżeli lekarz widzi, że coś się tam zaczyna dziać, to można zwiększyć dawki leków, można ewentualnie włączyć lek doustny sterydowy i to się fajnie wycofuje i nie trzeba pacjenta reoperować i jest znowu świetny spokój na jakiś dłuższy okres czasu. Natomiast jeżeli pacjent, który ma takie przewlekłe zapalenie z polipami, zoperuje się, on się świetnie poczuje, dostanie wiatru w żagle i zniknie, to może być tak, że przyjdzie za 2-3 lata i powie: doktorze, ja znowu jestem zatkany, a ja powiem, proszę pana, polipy wystają już prawie przez nos, w związku z tym musimy ponownie pana zoperować. Więc samokontrola pacjenta, okresowe wizyty laryngologiczne są niezwykle ważne, aby te zatoki były zdrowe jak najdłużej, a może nawet do końca życia. Co z pacjentami z najgorszym zapaleniem zatok, czyli z pacjentami z tak zwaną astmą aspirynową? <clears throat> Tutaj jest sprawa trudna, ponieważ ci pacjenci będą mieć zawsze tendencję do tworzenia tych polipów. Oni są trudni w prowadzeniu i pacjenci z astmą aspirynową to jest grupa pacjentów, gdzie bardzo często musimy ich reoperować i to czasem nawet wiele razy w ciągu całego życia. W związku z tym są, widzicie, takie zapalenia, gdzie jest duże prawdopodobieństwo, że raz na jakiś czas, na ileś lat trzeba będzie taką operację powtórzyć. Jeśli już dochodzi do takiego etapu, że trzeba pacjenta zreoperować, no to też to jest ważne postępowanie, ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, reoperacja powinna być większa niż pierwotna operacja, jeśli się oczywiście da. Dlatego, że jeżeli pacjent raz zarósł, to jest sygnał dla nas, że są jakieś czynniki, które wpływają na to, że jest większa tendencja do zarośnięcia czy wytworzenia się ponownie polipów. W związku z tym w przypadku reoperacji ważny jest właśnie też zakres tej operacji, czyli mówimy tutaj o operacji Full House FESS, mówimy o poszerzeniu ujścia zatok typu DRAF 2 czy DRAF 3, po to, żeby znowu uzyskać jak najlepszy efekt i jak największą szansę na to, żeby być może pacjenta już w przyszłości nie operować. Mam nadzieję, że rozjaśniłem tutaj troszkę ten temat. Panie doktorze, jak to będzie po operacji? Czy ja mam gwarancję, że już nigdy nie zachoruję? Więc podsumowując, gwarancja to nie jest dobre słowo w medycynie. Wyleczalność, procent wyleczalności jest generalnie bardzo duży w przypadku stosowania operacji endoskopowej zatok. Ważne jest dobra, dokładna diagnostyka, żeby już na wstępie poznać, jaki rodzaj zapalenia zatok ma pacjent. Dlaczego? Bo jeżeli wiemy, jaki jest rodzaj zapalenia, to planujemy odpowiednią dla niego operację, czyli odpowiedni zakres operacji. I wtedy, jeszcze jeżeli pacjent po operacji samo się kontroluje, stosuje leki donosowe, przychodzi okresowo do kontroli, wtedy mamy największą szansę pozostawiać w zdrowiu przez wiele, wiele lat, a może i do końca życia. Więc bardzo Wam dziękuję, że znaleźliście trochę czasu, żeby posłuchać o zatokach przynosowych. Mam nadzieję, że ten temat Was zainteresował. Bardzo proszę o jakieś pytania i w tym temacie, i jeżeli macie jakieś pytania w innych tematach, to również serdecznie o nie proszę. Ja bardzo chętnie te pytania analizuję i z przyjemnością na nie będę odpowiadał. Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia na kolejnym live.